Wszyscy się pod nimi podpisujemy. Węgiel jest naprawdę naszym polskim skarbem i dzisiaj to nie jest slogan. Dzisiaj to jest, to, to wyraża istotę problemu polskiej polityki gospodarczej. Bez polskiego węgla, bez coraz bardziej y, skutecznych, efektywnych technik jego wydobycia i przerabiania, Polska nie byłaby tak pewna swojej niepodległości, swojej niezależności, jak dzisiaj jest. Także dzięki waszemu wysiłkowi. Kiedy y, słucham informacji choćby na temat y, Krupińskiego, czy Pniówka, czy wielu innych kopalni w Polsce, ale tutaj na przykład wasze zdolności techniczne i determinacja i świetna organizacja, które pozwalają wydobywać węgiel i przerabiać w trudnych warunkach. Tutaj jest to metan, czy y, y, niekorzystne warunki wydobywania tego węgla, a w wielu innych miejscach w Polsce inne okoliczności, ale dzięki także polskiej myśli technicznej możliwe jest wydobywanie węgla. Chcę wam powiedzieć, że dzisiaj reputacja Polski, ta gospodarcza reputacja Polski jest też tak wysoka dzięki waszemu wysiłkowi i dzięki przemysłowi, który towarzyszy w jakimś sensie górnikom na co dzień. Kiedy rozmawiam na przykład z premierem Chin, to rozmawiam o tym, ile Chiny są gotowe kupić maszyn górniczych z Polski. A nie byłoby najwyższej klasy sprzętu górniczego w Polsce, gdyby nie kopalnie, gdyby nie górnicy, bo przecież to wy powodujecie, że polska myśl techniczna tutaj na Śląsku zaczyna dorównywać tym najwyższym osiągnięciom światowym. Nie ma niepodległej Polski bez rozwiniętego przemysłu. Nie ma niepodległej Polski bez własnych źródeł energii. Można powiedzieć, że jeszcze Polska nie zginęła, póki wy jesteście i póki jest polski węgiel. I to jest prawda. Tę prawdę dedykuję wszystkim sceptykom, którzy chcieli już postawić krzyżyk na polskim górnictwie. Będziecie w naszej codziennej pamięci i trosce także polskiego rządu, ktokolwiek będzie w tym rządzie zasiadał. Właśnie dlatego, że jesteście Polsce potrzebni jak nigdy dotąd.